Ma oddziały w czterdziestu stanach i zatrudnia tysiące pracowników. Teraz wyobraź sobie, że całym tym imperium kierują ludzie siedzący w więziennej izolacji. To jest właśnie biznesowy model Bractwa Aryjskiego. Podstawą finansową Bractwa Aryjskiego są narkotyki, przede wszystkim metamfetamina, najtańszy i najłatwiejszy do wyprodukowania narkotyk w Ameryce. Członkowie bractwa kontrolują laboratoria na wolności, a zyski trafiają do więziennych kas organizacji. W dwa tysiące szesnastym roku F B I rozbiło sieć narkotykową kontrolowaną przez Bractwo Aryjskie w Montanie. Członkowie organizacji produkowali i sprzedawali metamfetaminę wartą dwa i trzy miliona dolarów rocznie. Wszystko było koordynowane przez więźniów siedzących w różnych więzieniach. Ale narkotyki to nie jedyny interes bractwa. W więzieniach członkowie organizacji kontrolują handel papierosami, alkoholem, tabletkami i telefonami komórkowymi. Na wolności zbierają tak zwany podatek od wszystkich białych gangów w swoim regionie. To, co wyróżnia Bractwo Aryjskie od innych organizacji przestępczych, to ich zdolność do koordynowania operacji z więzienia. Członkowie siedzący w izolacji nadal wydają rozkazy, planują przestępstwa i rozdzielają zyski. To niespotykane w skali amerykańskiej przestępczości zorganizowanej. Kluczem do sukcesu bractwa jest przemyt telefonów komórkowych do więzień. Jeden telefon w więzieniu maksymalnego, dla maksymalnego bezpieczeństwa kosztuje na, od dwóch do pięciu tysięcy dolarów. Ale dla bractwa to inwestycja, która zwraca się